Życie Matki Antoniny Mirskiej, naszej założycielki, od najmłodszych lat doświadczone było wielkim cierpieniem, ale dzięki zjednoczeniu z Bogiem i otwarciu się na Jego łaskę przynosiło obfite owoce. Jej głęboka wiara i gorąca miłość wydały w życiu prawdziwe czyny miłości. Otwierały jej umysł i serce na nędzę duchową i materialną ówczesnego człowieka. W realizacji Bożego powołania i podejmowanych zadań nasza matka nie liczyła na własne siły, ale na pomoc Bożą, o czym świadczą między innymi jej słowa. Bez pomocy Bożej Opatrzności nic bym dokonać nie potrafiła. Pouczała również siostry, by pokora była fundamentem i podporą ich doskonałości zakonnej. Nie dała się uwieść ludzkiej zarozumiałości i pysze. Wiedziała, że tylko pokornemu trudowi i pracy sióstr towarzyszy Boże błogosławieństwo. Dziękuję dziś Bogu za dar życia i powołania naszej Matki. Prośmy Boga, byśmy za jej przykładem nieustannie szukały wsparcia i pomocy u Chrystusa i wszystko, co czynimy, czyniły na Jego chwałę.